Gmina Dzwola. Gmina Dzwola znajduje się na południu województwa lubelskiego w powiecie janowskim, pomiędzy Równiną Biłgorajską a Roztoczem. Część gminy wchodzi w granice Roztoczańskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu. Jej powierzchnia wynosi nieco ponad dwieście trzy kilometry kwadratowe, z czego ponad połowę stanowią lasy. Rezerwat Lasy Janowskie. Rezerwat leśno-historyczny Lasy Janowskie ma wybitne walory krajobrazowe. Obiekt utworzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku częściowo położony jest w granicach gminy Dzwola. Chroni on łańcuchy wydm w regionie Porytowego Wzgórza, fragment doliny rzeki Branew, torfowiska, kompleks stawów w Momotach oraz szereg zespołów leśnych. Stwierdzono tu występowanie około pięciuset pięćdziesięciu gatunków roślin naczyniowych. Okolice Porytowego Wzgórza to miejsce największej bitwy partyzanckiej na ziemiach polskich z okresu drugiej wojny światowej. Znajduje się tam charakterystyczny pomnik oraz głaz poświęcony partyzantom, cmentarz partyzancki i ślady umocnień ziemnych. Rezerwat Kacze Błota. Leży on w obrębie Parku Krajobrazowego Lasy Janowskie, na północ od wsi Bukowa. Torfowiskowy rezerwat przyrody znajdujący się na terenie gminy Dzwola utworzony został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku na powierzchni ponad stu sześćdziesięciu ośmiu hektarów. Jego celem jest ochrona i zachowanie charakterystycznych elementów dawnej Puszczy Solskiej. Nazwę rezerwat przejął od występujących moczar i bagien, na których występowało ptactwo wodne, między innymi kaczki. Obecnie obszar rezerwatu stanowią łąki oraz śródleśne torfowisko wysokie i przejściowe, porośnięte borem sosnowym. Rezerwat jest dobrym miejscem lęgowym dla głuszca. Osobliwością jest występowanie trzech gatunków rosiczki. Rezerwat Szklarnia. Wbrew nazwie rezerwat nie należy do terenu wsi Szklarnia, lecz leży częściowo w granicach gminy Dzwola, na gruntach leśnych przypisanych administracyjnie do wsi Flisy. Założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku o powierzchni ponad dwieście siedemdziesiąt osiem hektarów, na południu przylega do rezerwatu Lasy Janowskie. Celem ochrony jest zachowanie fragmentu dawnej Puszczy Solskiej, obejmującego głównie drzewostany naturalnego pochodzenia ze znacznym udziałem jodły.
Teren rezerwatu jest częściowo podmokły, z licznymi ciekami i łąkami tworzącymi śródleśne enklawy. Dlatego też w kilku miejscach występują drewniane kładki. Przez najciekawsze miejsca w rezerwacie prowadzi ścieżka dydaktyczna. Na trasie można zobaczyć między innymi liczne mrowiska mrówki rudnicy i szereg gatunków roślin podlegających ochronie gatunkowej. Znajdują się tu także bagna śródleśne i stanowiska buka pospolitego. Przebywają tu jelenie, natknąć można się na wilka. W lasach janowskich od niedawna można spotkać także żubra. Na terenie gminy Dzwola znajdują się liczne trasy turystyczne, w tym ścieżki rowerowe, które po części przebiegają przez tereny oraz miejscowości naszej gminy, między innymi przez Zofiankę Dolną i Zdzisławice, gdzie przy trasie znajdują się place zabaw i miejsca odpoczynku dla podróżnych. Najpopularniejsze szlaki to Czarna Perła o długości ponad stu dwudziestu czterech kilometrów oraz szlak o nazwie Wyprawa do Leśnego Skarbca o długości pięćdziesięciu dwóch kilometrów. Zapraszamy do poznawania i odkrywania walorów turystycznych gminy Dzwola.